Wszyscy jesteście tacy, że powinniście czasem pocisnąć swojemu ulubionemu youtuberowi, żeby zrobiło mu się przykro, ewentualnie smutno. I dzisiaj zobaczymy, co piszecie Mateuszkowi tutaj, co chcecie, żeby
Peru, a Peru mamy tutaj, elegancko, ja zamykam w nos. Mruga oczkiem. <laughs> Rusza głową, mogę go ciągnąć za... gdzieś w drugą stronę, nie w tą stronę lecisz, idioto, nie znasz się na mapie geograficznej e, świata. E, tu mamy Fidżi, tam nam mignęła, proszę bardzo. I jest miecze, e, dzidy, młoty, e, kuźwa, majtki twojej babci. Grrr, coś tam. No nie, nieważne, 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 nieważne. Jedźmy dalej. Proszę bardzo, mamy Japany, mamy tutaj Japany, Japany, Japany. Mogę w ogóle chyba kliknąć na oko. I on wypluł to oko. O sztywmo. I ono dalej się na mnie patrzy. Zielona, dziwna lama, która skacze do tyłu. Znaczy biegnie do tyłu. Nie ma co. Australia, proszę bardzo, mijaliśmy Australię, żeś nie wylądował. Okej, czyli widzę, że przyszła pora na moją specjalność, ponieważ ja nie jestem taką zwykłą sprzątaczką. Ja jestem sprzątaczką, która ma kuźwa dynamit i ten dynamit se przypierdzielę do drzwi. <laughs> Dobrze, elegancko, teraz idziemy do Francji, znaczy lecimy, no ja cały czas mówię jedziemy, ale lecimy do Francji, ponieważ lecimy, jesteś stało, ja sobie siedzę, prawda, w kibelku i robię kubki. Nie mogę użyć kibla, szkoda. Zobaczcie, jak bardzo fajna stronka, możecie sobie poszukać niewidzialnej krowy. Myślę, że to jest e, genialne zajęcie po prostu, jak siedzicie sobie po prostu na przykład na informatyce w szkole i nie macie kuźwa co robić, no to wbicie sobie na find the invisible cow kropka com i możecie sobie szukać krowy. Jeżeli się pan, e, wiecie, nauczyciel podejdzie, co wy tutaj robicie? To jest biała strona, nic się nie dzieje, a wy powiecie, wy szukacie niewidzialnej krowy. Oczywiście dynamite, no, no give me that, give me, no, give me that, ah. T N T, dynamite, pierdutnie! Chodź, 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 chodź na kanapę, chodź! Możemy sobie kupić krem przeciwsłoneczny, to jest bardzo fajny. Thank you, sir! Masz bardzo fajne baloniki, takie kuźwa pikselowe baloniki. Ja, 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 ja nic nie mówiłem. W razie znowu zamknięte drzwi, ale to jest to, co pani Zosia Gienia, kuźwa Marysia lubi najbardziej. Przyczepiamy T N T i wydupia. Uja pierdzielę. Dobra, a z uczuciem, z uczuciem, z uczuciem. Dawaj, tyle lat fapania nie pójdzie na marne. Tam robi, lecimy teraz do South Africa, South Africa mamy tutaj, już tam minęła się, no kurde, mayday, mayday, weź tam przeleć, panie, spokojnie, spokojnie, dobra, ele... I tam mamy wyjście, nie, nie wychodzimy, idziemy na siłownię, stary, idziemy pakować, nie ma. Okej, mamy tu jakąś fajną, e, bardzo ładną e, dziewczynę, która tutaj ma bardzo ładne tutaj te walory, jedne, drugie, trzecie, czwarte. Tutaj mamy jakiegoś gościa, który kuźwa...
Zaczekajcie. Dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Tu nie trzeba wysadzać, co? A mogę wysadzić, jak nie trzeba wysadzać? Mogę! O, jak fajnie! Kuźwa, nie wiem, robi przedramię w tym momencie, ćwiczy. On, on ewidentnie ćwiczy. Się coraz trudniej, nie wiem, czy to nie będzie ostatnie piętro, które zrobimy, naprawdę Jadzia już ma ewidentnie dość, coraz mniej dynamitu. Wyciska rekiny. Lecimy do, znowu do Peru, ale chyba chce mi się...
Pitch up, and we'll go up to three thousand feet. November two five Delta, contact approach on one three five point six.
Dobra, nic się nie stało, troszkę mi się musiało, noża musiało mi się troszeczkę przeciścić, ale już nie będę kichał, bo lecę do Peru wyciskać rekiny, nie mam czasu na kichanie, no się nie swędź. O, tutaj mamy kolejne jakieś przyrządy, pewnie z tą panią nie, nie możemy filtrować, tamten kuźwa zapierdziela, zapierdziela, pedałuj tymi nóżkami, stary. I możemy jeszcze iść gdzieś pewnie. Ławeczka, no i proszę bardzo, i jedziemy z bicepsem. I pięknie, ładnie. O, prawie wyszło. Okej, jeden, teraz się udało. I, i, i się zablokowałem. Jeszcze, jeszcze raz, stary, bo to po coś się wykło. Pyk, jeden, elegancko. Dwa, elegancko. Oj, nie wyszło. Dobra, spoko. Mamy dwie skuchy. Jeden, e, znaczy trzy. Oj, nie wyszło. E. Cztery, pięknie, ładnie. Masa doszła troszkę. Jest ele... O, ja to lubię. Wysadzaj! Woo, yeah! Wbijamy, kurde, jak Chuck Norris do, y, nie wiem, do wanny, kurde. Dół, góra, dół, ble, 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 ble. Dokładnie tak, ja się nazywam... Ty nigdy, stary, nie będziesz duży. Trzy, y, i cztery. O, dobra, ma... O, sztanga. Sztanga tam, kurde, jakiś tam... Yy, co się patrzysz? What up, man? My tutaj sobie dźwigamy ten w ogóle bez koszulki, jaki kurna sexy flexi. E, do... Siedem, już, o nie, osiem. Patrzcie na to, kurne, robić można brzuszki, ten cały czas macha ręką, on ewidentnie chce sobie swapać w ogóle telefon, ma w kieszeni jakiś kuźwa, co ty masz w ogóle za strój, stary? Tam mam randkę.
Hey, want to go out for a drink? Oh, are you inviting me on a date, Vince? Well, if you want to.
Okej, czyli zaliczyliśmy jedną laskę, która nie jest laską, bo wygląda prawie jak facet. Dobry, panie y, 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 konserwatorze, co tam se kuźwa y, wpinasz w mięśnia, panie, co ty kuźwa jakieś sterydy bierzesz, może byś się podzielił. Ciśniesz, ciśniesz. Mm. Mm. Pi- zrobić. Szyję zrobimy sobie, oczywiście. To jest też bardzo ważne, żeby, prawda, mieć zarąbistego kaptura potem. Prawda, dawaj, ciśnij, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Pięknie, ładnie, mamy kurna szyję praktycznie wyrobioną normalnie na sto pięćdziesiąt procent. Dokładnie tak. Hawaje mamy gdzieś tak z tej strony, a może i niekoniecznie, może jednak z drugiej. Mayday, mayday, gdzie ja mam kurna lecieć?